Witamy Was we vlogu z Czech, Austrii i Słowenii.
Hej, dzisiaj my.
Do Czech, bo pierw zwiedzamy Czechy, jakieś tam miasta, nie wiem, jak się nazywają, bo dziwne znaki były po drodze.
A to nasze łóżko.
Nasze łóżko i możemy pokazać nasze piętro. Mamy własne piętro z Natalią.
Chodźmy. Zobaczcie, tutaj moje łóżko. Tutaj moja szafka z lampą. Tu moje biurko, gdzie nie widzicie.
Może. <laughs>
To coś biurka. To jej łóżko.
Cześć, witam Was następnego dnia. Dzisiaj jedziemy już do Austrii, bo w Czechach byliśmy tylko jedną noc. I w ogóle wczoraj zdobyliśmy jakiś zamek. To nie wiem, to są jakieś takie ruiny, o. No i weszłam, ale było tak strasznie gorąco, że no nie wiem, umarłam tam <laughs> pięć razy, a dzisiaj w nocy było jeszcze gorzej, bo było tutaj tak ciepło, nie było żadnej klimatyzacji, niczego i ja nie przespałam połowy nocy, po prostu gapiłam się w ścianę, było tak gorąco. No, a więc nie polecam, ale mam nadzieję, że w Austrii będzie lepiej. Byliśmy z mamą w jakimś domu strachu i to było śmieszne. A na czymś takim wielkim.
Papuguję.
Przed chwilą byłam na takim wielkim czymś i było super.
Na tym wielkiej czymś.
Cześć, to dopiero się teraz do Was odzywam, ale znalazłam jedno miejsce, gdzie mogę w ogóle się teraz odezwać. A więc tak, na początku byliśmy w Czechach, teraz wam zrobię takie streszczenie. Byliśmy w Czechach, później pojechaliśmy do Austrii, byliśmy w Wiedniu, bo namęczyłam rodziców, by tam jechać. Właśnie do tego parku Później byliśmy nad jeziorami, a teraz jesteśmy dwie noce w Grazie, czyli w drugim największym mieście w Austrii. Później jedziemy do Słowenii i później znowu wracamy do Austrii nad jezioro. Taki plan wam powiedziałam, no i w sumie jest fajnie. Mam teraz pokój, niestety nie mam takiej góry, jak mieliśmy w Czechach, a więc jestem w jednym pokoju właśnie z rodzicami, a więc tam też nic nie mówię. Można powiedzieć, że się wstydzę, ale no i w sumie to tyle. Jak będziemy wychodzić, to wam też pokażę ten pokój. To jesteśmy w jakiejś restauracji. Wczoraj właśnie przyjechaliśmy i było super. Dobra, i tam jacyś ludzie, więc muszę kończyć. Cześć, właśnie wróciliśmy z góry, zdobyliśmy szczyt. Teraz idziemy zwiedzać hotel, bo jutro już jedziemy do Słowenii. Jak już widzicie, jestem w domu, a więc oficjalnie mogę zakończyć ten filmik. Ogólnie to tak, może podsumuję go tak, jak wam obiecałam. No to tak, tak, pojechaliśmy ogólnie na takiego tripa, można powiedzieć, no nie wiem, jak to nazwać. I na początku byliśmy w Czechach, w Pawlowie. To taka mała miejscowość, ale naprawdę przyjemna. Chociaż nie polecam e, winnicy, bo tam było tak ciepło jak w saunie, że połowę nocy nie przespałam i się patrzyłam w ścianę, ale tak to było bardzo fajnie i tam byliśmy, tam zdobyliśmy taką górę, gdzie był zamek. Później pojechaliśmy do Austrii i ja nabłagałam tatę i pojechaliśmy do Wiednia. I w Wiedniu byliśmy w tym parku rozrywki. I było to super wspomnienie. No a później, tak jak mieliśmy jechać, jechaliśmy do Grazu, czyli naj- drugiego największego miasta w Austrii i było po prostu cudowne. I tam byliśmy dwie noce. Później pojechaliśmy na jedną noc do Słowenii i tam wjeżdżaliśmy pod takie góry. Jeszcze tam w Grazie zdobyliśmy też jedną górę, no ogólnie dużo gór. Chociaż mój tata twierdzi, że też jak mało. No i później byliśmy nad jeziorami w Austrii. No i w sumie to tyle. Wróciliśmy, jechaliśmy około dwunastu godzin. No i tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Teraz idę to montować i bardzo mi się nie chce, no ale cóż, pa!